Nauczanie domowe. Siódma niedziela wielkanocna. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 24, wersety od 46 do 53. Temat: Największa obietnica Ojca.
Jezus powiedział do swoich uczniów: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie uzbrojeni mocą z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jerozolimy, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Dziś w Ewangelii słyszymy dwie obietnice. Pierwsza, wszystkim narodom będzie głoszone nawrócenie i przebaczenie grzechów. I druga, zostaniecie uzbrojeni mocą z wysoka. W momencie, kiedy Jezus mówi te słowa, oczywiście żadna z nich jeszcze nie została spełniona. Uczniowie tylko słyszą, że tak będzie. I widzimy, że spełnią się te obietnice w odwrotnej kolejności. Najpierw będzie zesłanie Ducha, już niebawem, a potem będzie pójście na cały świat, aby głosić wszystkim narodom nawrócenie i odpuszczenie. Patrząc na to, powinniśmy uczyć się działania Bożego. Są obietnice przyjęte, mają skutek. Skutek bardzo konkretny. Ubranie się w moc to jest coś bardzo wymiernego. Nawet tu to słówko uzbrojenie pokazuje, że każdy z apostołów miał świadomość wyposażenia do walki, gotowości do tego, żeby tym narzędziem, tym wyposażeniem, tym uzbrojeniem zwyciężać. To nie było coś nieokreślonego, takiego, no czy przyjąłeś Ducha Świętego? Nie wiem. Czy masz w sobie jakiś charyzmat? Nie wiem. Czy masz w sobie moc i dar Ducha? Nie wiem. Nie było takiej opcji. To nie było takie patrzenie, takie myślenie. Oni rozumieli, że coś dostali. Była obietnica, ta obietnica została wypełniona i apostołowie mieli konkretne doświadczenie jej wypełnienia. Tak jak Jezus powiedział, tak jak obiecał, tak zrobił.
Kiedy patrzymy na ten fragment zatem, powinniśmy bardzo dwa elementy w sobie rozbudzić, rozbudować albo dopiero odkryć. Po pierwsze, że w Ewangelii są zawarte obietnice. Bardzo często podkreślane jest to, że w Ewangelii są zawarte nakazy. To troszkę wypacza słowo dobra nowina. Nakaz Boży jest oczywiście dobrą nowiną, ale istotą jest to, że to Bóg działa, Bóg chce coś zrobić, Bóg chce coś zrealizować, więc obiecuje człowiekowi. I było tak od początku. Od pierwszego momentu kryzysowego, czyli od pierwszego upadku, Bóg coś obiecuje. Słuchaj, ja ci pomogę. Słuchaj, poślę Zbawiciela. Słuchaj, będą prorocy. Słuchaj, wyzwolę twój naród. I za każdym razem to słowo, Boże Słowo, było słowem obietnicy, podniesienia na duchu. I chodzi o to, żebyśmy to zobaczyli, że Ewangelia to jest słowo obietnicy. Bóg mówi, ja będę działał. Ja coś zrealizuję na tym świecie. Tutaj, przy tobie, z tobą. Ja chcę, żeby to się wydarzyło. To jest moja wola. To jest moje pragnienie i dopilnuję jego realizacji. Tak patrzmy na Ewangelię. Ten fragment jest bardzo kluczowy, żeby zobaczyć to, żeby to zrozumieć. Dlaczego? Dlatego, że tu pojawiła się największa obietnica. Jaka? Obietnica ducha. Pierwszy zatem element to ten, że ja mam odkryć. W Ewangelii zawarte są obietnice. Wymieńmy kilka przykładowych. Że Jezus będzie zawsze z tobą. Słyszysz to słowo? Zawsze. Nie będzie takiego momentu, kiedy Jezus nie chce być z tobą. Zawsze chce być z tobą. Zawsze. Nigdy cię nie opuści. Nigdy cię nie zostawi. To jest obietnica i Bóg dotrzymuje słowa. Dalej, że Jezus będzie cię karmił. Słyszymy to słowo? Jezus mówi, ja cię chcę karmić, ja cię będę karmił. Dalej, że będziesz chodził po całej potędze przeciwnika. Rozumiesz tę obietnicę? Jezus mówi, będziesz silniejszy od największych przeciwności. Dalej, będziesz dokonywał dzieł takich, jakich dokonywał Jezus. Jezus to obiecał. Powiedział to wprost, że ci, którzy wierzą, będą też takich dzieł dokonywać jak On. I to jest obietnica. Jezus powiedział, ja chcę, żebyś to słyszał. Ja chcę, żebyś to przyjął. To jest zapisane dla ciebie. Dalej, Jezus obiecał, będziesz miał moc ducha. Tak jak ja miałem moc ducha, tak ty będziesz miał taką samą moc ducha, tego samego ducha.
I kolejna obietnica. Jezus obiecał, ja cię wskrzeszę. Ja cię wzbudzę z grobu. Ty będziesz żył ciągle. Nawet jeśli na tej ziemi umrzesz, odejdziesz, skończy się twoja egzystencja tu ziemska, to ja cię wskrzeszę. Ty będziesz na nowo postawiony na nogi. To są obietnice. I Jezus je po kolei realizuje. Niektóre są już zrealizowane, choćby to, że da ducha. Niektóre są realizowane w trakcie, że będzie Jezus zawsze z tobą, bo jest dzisiaj, był wczoraj i będzie jutro. Ta realizacja trwa. I w końcu, że są to obietnice, które mogą się zrealizować dopiero w przyszłości, czyli wskrzeszenie twojego ciała. Różne są kategorie, ale zawsze jest to obietnica Jezusa. Ewangelia jest pełna obietnic Jezusa. Zobacz to, odkryj to. I drugi element, realizacja tej obietnicy wymaga twojego współdziałania. I słyszymy, co apostołowie mają robić. Wy pozostańcie w mieście. To jest ta współpraca. Czekajcie na tego ducha. Waszym obowiązkiem jest tu być. Nie wolno wam odejść. Macie czekać. I wiemy, że posłuchali. Dalej, wy jesteście świadkami głoszenia. Wy macie głosić. Wy macie właśnie roznieść wszystkim narodom to przebaczenie grzechów. Wy będziecie świadkami, bo będziecie mówić i będziecie widzieli, że różne narody się nawracają. Przyjmują przebaczenie i nawrócenie, realizują w swojej codzienności. I kiedy patrzymy na tę największą obietnicę, Duch Boży mieszkać będzie w tobie, to popatrzmy, jak mało jest w nas tej mentalności, że we mnie mieszka Duch Boga żywego, że ja otrzymałem tego Ducha. Co słyszysz częściej? Chyba szatan mnie opętał? Czy też Duch Święty mieszka we mnie? Popatrzmy, ludzie w swojej mentalności są gotowi bardziej uwierzyć, że w nich działa potęga zła, niż że w nich jest obecny Duch Święty. Podczas gdy Jezus obiecał, ja dam tobie Ducha Świętego. Duch Święty w tobie jest. Ilu idących do Komunii Świętej, jak to mówimy teologicznie, będących w stanie bliskości z Bogiem, łaski, czystości serca, mówi, mieszka we mnie Duch Boga. Działa we mnie Duch Boga.
I chodzi o takie podejście. Ja przyjmuję tę obietnicę. Ja realizuję tę obietnicę za każdym razem, kiedy oczyszczam serce w sakramencie pokuty. Za każdym razem, kiedy przyjmuję Komunię Świętą Jezusa obecnego w Eucharystii, Duch Boży we mnie działa. Duch Boży, który mnie nawraca, Duch Boży, który mnie pokrzepia. To jest działanie Boga. Proś o to, aby w Twoim sercu było coraz więcej tej otwartości na przyjęcie obietnicy i współdziałanie w jej realizacji. Niech Ci w tym błogosławi Bóg obietnic, Ojciec, Syn i Duch Święty.